Dojechaliśmy. 19. Piątek pierwszy. Zubimendi? No miał być Leon Goretzka. Chukwuemeka. 3 na 4. SPD, SP. Pace ok. Defensywa obłędna. Fizyka taka sobie, ojej, 70 siły, ojej. On mały jest, nie? 5,11. On się upgrade'uje! Wygraj 3 mecze w lidze plus 1 overall, skończ top 2 w lidze plus 1 playstyle plus 1 rola, strzel 1 plus gol w czterech różnych ligowych meczach plus 1 overall. On może mieć 8-8 ratingu. Ja nie wiedziałem, że te karty się upgrade'ują. 8-3, 8-4, 8-4, 8-5, 8-6. Sporo, sporo. Ocena designu karty? Jak Europa League, jaką z Arsenalu? Ty, faktycznie. Arsenal ma upgrade za... Z przyzwyczajenia może dali. Zapomnieli, że akurat już nie są tacy słabi. Wczoraj była taka skromna tylko do strzelania plus 1. Dzisiaj jest za 15K. Complete Connection, ale to tło jest ładne. Czuję się, jakbyśmy grali w jakąś, nie wiem, podłoga to lawa. Max 8-3 rating na pozycji SP. I dostaje... Uuu, Gavi. Dostaje co? Plus 2 do strzelania i plus 2 do podań. I plus 1 chyba do overalla. Co za boost. Nieprawdopodobny boost. Kurde, jak każda ewolucja póki co. Nie jest to jakiś game changer. Nie wydaje mi się, żeby było to warte 15 tysięcy ciężko zarobionych monet. Zobaczmy paczki. Czy dopieścili paczki na nowy event? Czy nie za bardzo? Promo pack. Za 30K. A, no mówiłem wam. Mówiłem wam. Nawet za stówkę nie ma. Cornerstones Weekend pierwszy. Ale pierdoła. I dostajesz z tej drużyny po prostu na wypożyczenie piłkarza. A ile jest procent? 8,4 plus 65%. Na ikonę mniej niż 1, na Cornerstones Player 2,3%. To jest piekielnie mało. Tak się zdaje. I dobra, otwórzmy jedną, no nie róbmy jaj. Uwaga, Cornerstones jest z nami? Nie, chyba jednak. Aha, dostałem jakieś kolorowe koszulki, FC Founder, pierdolety. Dziękuję pięknie, zepsuliście mi cały klimat już tej paczki. Jeszcze raz, promo pack. Dobra, teraz już na pewno będzie karta eventowa. Nie. LW, Anglia. Czy to jest Jack Grealish? To jest Anthony Gordon. Niestety. Masz jeszcze SBC o Team of the Weeka? A, to przegapiłem to. Magazyn mam pełny. Zobaczmy, jakie karty lecą tu. Trzech czy cztery? Trzy chyba. Bank. O matko. Sadane z Maroko. Dziękuję. Dalej. Oyarzabal. Finecka srebrna 3 na 3. Są minimalne braki. Karl 8-4. No nie. No nie, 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 nie. Team of the Weeka to zaraz zrobimy sobie. I może tego Zubimendiego też? Nie wiem. Opening za drafty. Nie po to grałem te wszystkie drafciki, żeby teraz sobie nie otworzyć jakiejś nowej zajebistej, choć jednej specjalnej karty, mam nadzieję. Rare Players Pack. Też bez walkoutu. RM Anglia. Na Live Events. Arnau Martinez, panowie. 84, Cornerstones. Z Ligi Hiszpańskiej ma prawą obronę? Fajny. Jest dużo lepszy niż Carvajal. Naprawdę fajna karta. Pod jakiegoś Nico Williamsa, pod Lamine Yamala. Aha, i brakuje mi ratingu jeszcze. Carpenter na lewą flankę. I wciąż brakuje? Wciąż brakuje. Fuck. Ale przynajmniej będzie miejsce w magazynie na jakieś następne ruchy. Dawaj Rubena Diasza. Nico Williams już 200K? A, bo pod tego prawego obrońcę. Trochę inny kaliber jednak ceny niż Nico Williams. Team of the Week player 1-2, tylko dajcie walkout, aha. SP. Bergvall! To jest Bergvall? Bergvall! Zajebiście! Do ewolucji będzie jak znalazł. Witamy legendę. Rok temu chyba z 300 spotkań. 8-1 rating. Trochę strzałów mało, ale to się zreperuje. On będzie groźny jeszcze. Yamal już 320. Coś fantastycznego. 3 na 4 pozycja. RB, CDM i CM. Damn. Cole Palmer. 4 na 3. No cieszynka taka klasyczna dla niego, co? I oj, do podań trivelka jest, low driven, game changer, incisive pass, finesse shot, o, jest ładnie. Bruno Fernandes jakie ma playstyle. O kurde. No to jest obłędne SPO. 4 na 4 Bruno. Nico Williams 4 na 5. RMLW, ojej. Strzał. Taki na skrzydłowego na tym etapie, no nie narzekajmy, dobra? 9-3 agility, co za pace. Też się upgrade'uje. On będzie absurdalnie drogi. Reijnders. Reijnders to jest co najmniej bańka monet. Zubimendi w SBC, to chyba już mówiłem, że trzeba sobie zrobić. Luis Diaz, no też śliczna karta. 8-2 plus. Na SP. Spain. Fabian Ruiz? Nie, La Liga. Villarreal? Kto to jest? Parejo, 39 PS. On jeszcze ma 8-2 overalla? Dobra, zostały dwie największe petardy, panowie. Za 35K wymienna i za 50K wymienna. To jest czas zwycięstwa. Tu procenty powinny być z kosmosu, ale nie da się ich zweryfikować. Jedziemy od lewej. Daj walkoucik jakiś eventowy. No co jest? Bundesliga Niemcy. To jest Julian Brandt? Ale pała, skipujemy to. Super, oby tak dalej. Nuno Santos Ndoye. Świetnie jest. Świetnie, oby tak dalej. Paczka za 50K. Dajcie, że walkout specjalny. No jaja sobie robimy. To są dwa wygrane drafty, chłopie. Dwa wygrane drafty. Nie ma jednego walkoutu. To jest Miedema? Miedema. Miedema 8-5. No następne nagrody niedzielne. Dawid. Nie no, straszne to jest. No absolutnie straszne. Choć petary to chyba jest duże słowo na to, co tu leci, jakie są procenty, ale kto wie? No właśnie. SP bez walkoutu. Teraz jak kogoś kupujesz, to wyrzuca z serwerów. O! Ansu Fati! Fineska. Precyzyjna główka. 4 na 4. To jest mój chłopak, to jest mój zmiennik. Oby tak dalej. Koke, Santos, Bergwijn, Florentino. Tillman, nieźle. Orsolini, fajnie. Czara. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej, oby tak dalej. Dzięki, zaraz zerkniemy. SP.
Belgia to jest Tielemans? Yuri Tielemans? 8-5 rating ma, no, ładnie. Powiedz, że ma walkout, proszę, bo się w paczkach nie da nic trafić, to chociaż moja karta SBC powinna mieć walkout. O matko. Ślicznie to wygląda, szczerze. Naprawdę pięknie. Piękna jest ta animacja. No ale w kontekście odbierania karty za Squad Building Challenges aż tak bardzo nie podnieca. Ale przyznaję, że to... O kurna! Co oni dodali do tej gry, chłopie? Zubimendi w smokingu! Ale zajebiste! O kurna! Okej, panowie! To jest wielka rzecz! Za to płacę 400 co roku! Zubimendi w smokingu! Petarda! W garniturze! Zwał jak zwał, ładnie ubrany. Tylko żeby grał normalnie w stroju piłkarskim, a nie w smokingu, to na Team of the Year na czym on będzie wchodzić? Na koniu? Wow, wow, wow. Lepszy był Iniesta w dresie? Nie, Iniesta w dresie był kompromitujący, ale Zubimendi wygląda ślicznie. Zubimendi za Tonalego. Idealnie. Jakiś playstyle potrzebujesz fajny. Jak na przykład, kurde, w 4-4-2 to nie wiem, czy Hawk by nie był dobry, wiecie? Żeby on jakkolwiek na bramkę potrafił kopać. Ja się muszę skoncentrować na drodze, żebym znowu nie potrącił żadnego gościa na hulajnodze. Nuno Mendes, Van de Ven, Pacho, Hakimi. O matko. Nico, Lamine Yamal, Haaland, Gyökeres. Co jest, kurna? Gdzie jest mój Zubimendi? Jest! Numer 11! Kawał piłkarza. O matko. Dobrze to wygląda. Haalandzie, pakuj się pazernie. No nie pakujesz się. Oj, Zubimendi, jaki tackle idealny. Widziałeś ten odbiór? I Haaland na pustą bramkę? To jest mój śpek. Fucking Zubimendi. Jak on ma na imię? Martin? Coś mi się kojarzy, że na my. Tylko nie wiem, czy Martin to jest imię, które się dostaje w Hiszpanii. Mam nadzieję, że tak, bo brzmi to bardzo dobrze. Jedź, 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 Robin Van Persie. Fizycznością Frimponga dominuje, trochę wolniejszy, rzecz jasna. Ale nie jest na tyle wolny, żeby z niego zrezygnować. Ale przesunął tym Rają. Klepka Robin! Low driven! A, nie ma przebacz. Hop. Salma! O kurwa, ten Rajak jest broken! Żeby obejrzeć ten spektakl. To nie może być tak, że my przyjdziemy obok tego spotkania obojętnie. Randka z Furmanem, zwiedzanie Włocławka, testy restauracji. To za weekend, cholera jasna. Kto win? Real czy Atletico? Nie no, umówmy się, nikt o zdrowych zmysłach nie stawia na te Atletico, które punktuje tylko dzięki włoskiemu Julianowi Alvarezowi. Wiecie jak jest. Real powinien ich zdominować. Ale czy tak będzie? Ty, Wiktor! No, po krótkim to jest zawsze gol. Van Persie, fineska, ale trzeba przyjąć piłkę jeszcze. Dobrze, Raja, że mi oddajesz korner za frytę. Daj taką fajną crossową na Haalanda, ale Raja wychodzi dobrze do wrzutek, on musi mieć chyba ten playstyle. Cross-claimer to się zwie bodajże. Nie no, Balde to może nie w tej sytuacji, co na bramkę kopać. Lamine Yamal! A, obok, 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 obok. Karczały Kimmich Chukwuemeka. Jamal Musiala i na NC, uwaga.
Dumorni Isak. Jest szybko? Jest szybko. Jest nieźle? Jest nieźle. Podoba mi się, że oni zmieniają kolory w zależności od tego, do jakiej dywizji trafiacie. W tych początkowych miałem jakiś, nie wiem, taki srebrny. Nie wiadomo, co to było. Teraz już jest złota ta otoczka tego meczu. Zajebiste to jest. Mam nadzieję, że FUT Champions jest czerwona otoczka. Nie było tego rok temu. To są takie małe rzeczy, które są piekielnie ważne. Jedź Erling Haaland, jedź Salma Paralluelo. Zapraszam, ale Ryan daje piłkę kosmicznie dobrą. Salma! Bang. Za to płacimy 500 zł. Zubimendi! A, Zubimendi, uwaga! Jest! Debiutancka! Debiutancka! Nie w pierwszym meczu, ale debiutancka. Piękny piłkarz. Zadania na Hiszpana nie działają, nie zaliczają się trochę beka. O, okej. Rzecz jasna, nie mogło się obyć bez żadnego problemu. Ronald Araujo kosztuje 30K czy 40. Koundé jest droższy o 100 tysięcy monet. Haaland, bang! Pięknie, 3-0. I chyba ewakuacja. Ty grasz na precyzję, a strzałki nie masz jebanej przy strzałach? Nie mam, ja to wyłączyłem rok temu i mi się zapisało, mnie to strzałka irytuje. Mam precyzję włączoną, ale gram bez tej strzały. Promo cards na walkout in suit in dress. No, widziałem, widziałem, bo zrobiłem Zubimendiego. O matko. <laughs> Kobitki dostały suknię. Nie no, fajne to jest. Mi się podoba szczerze takie urozmaicenie walkoutów. I znowu ta defensywa. Wszyscy mają tą samą defensywę. Jak ludzie mają budżet już na takiego Hakimiego? Crespo! Gość ma 300! Widziałeś to? Gość ma na Crespo 357 bramek. Playstyle? No ale nic mi po playstylu, jak bramkarz ma ręce i mi piłkę po prostu wykrada spod kończyny. Oj, Pedula wygląda świeżo, robiąc takie sztuczki. Hop! Co to za piątka w prawym dolnym rogu? Nie mam pojęcia. Coś się spieprzyło. Chyba kolega zrobił 5 zmian. Gravenberch po krótkim? O Jezu, co to za bramkarz? Tu był Rulli? O matko. Zapierdziela Erling. Oj, nie ma przebacz. Bang! Pff, to jest to. Dwa betony z przodu, ale kończą wszystko. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ronald nie pali teraz. Na pustaka. <laughs> Antonio Rudiger! To wam pokażę, jakikolwiek utwór leci na tym streamie. O, ale piła do Van Persiego. Ciasteczko! Ciasteczko! 4, chłopcze.